Wiadomość spadła jak grom z jasnego nieba. W wieku 68 lat Donald Tusk trafił do szpitala w stanie, który lekarze początkowo określili jako niepokojący, ale stabilny. Jednak już po kilku godzinach sytuacja przybrała zupełnie inny obrót. Media milczały, rodzina nie udzielała żadnych komentarzy, a jedyną osobą, która odważyła się przemówić, była jego żona Małgorzata. Drżącym głosem potwierdziła smutną nowinę i nie potrafiła powstrzymać łez. Jej wypowiedź była krótka, pełna emocji, ale jednocześnie pełna niedopowiedzeń. Od tego momentu wszystko zaczęło się komplikować. Kamery przed szpitalem rejestrowały dziwne ruchy ochrony. Karetka, która przywiozła Tuska, miała zamazane numery boczne, a dane personelu medycznego z tamtego dnia do dziś pozostają niejawne. Co więcej, monitoring z najbliższej ulicy nagle przestał działać na dokładnie 3 godziny w przedziale czasowym, w którym doszło do hospitalizacji. Czy to tylko zbieg okoliczności? Wśród komentatorów politycznych i dziennikarzy śledczych zaczęły krążyć niepokojące teorie. Czy Donald Tusk został celowo wyeliminowany z życia publicznego? Czy jego nagłe pogorszenie zdrowia to wynik wielomiesięcznych nacisków i ukrytych rozgrywek, których nie widzi zwykły obywatel? A może sprawa sięga jeszcze głębiej, do tajnych dokumentów, które miały zniknąć z jego prywatnego archiwum w tym samym czasie, kiedy trafił do szpitala? Jedno jest pewne, to nie jest zwykła historia o chorobie. To historia pełna cieni, niewygodnych pytań i detali, które nie trzymają się kupy. A najdziwniejsze jest to, że nikt, ani lekarze, ani rodzina, ani politycy nie chce mówić o tym, co naprawdę wydarzyło się tamtego dnia. Dlaczego? Co próbują ukryć? To nie był zwykły poranek w Warszawie, a jednak wszystko zaczęło się jak zawsze szaro, bez emocji, ale wystarczyło jedno spojrzenie na twarze ochroniarzy wychodzących ze szpitalnego zaplecza, by zrozumieć, że coś absolutnie nie gra. Korytarz na trzecim piętrze został zamknięty już przed świtem, a personel medyczny, który miał tego dnia dyżur, został natychmiast odsunięty od obowiązków. Bez wyjaśnienia pojawili się ludzie w cywilnych ubraniach. Nieznani lekarze z dokumentacją medyczną bez nagłówków, bez pieczątek, zniknęły karty pacjenta, zniknęły nagrania z kamer wewnętrznych, a pokój, w którym przebywał Donald Tusk, został odgrodzony zasłoną z grubego plastiku, takiego samego, jakiego używa się w strefach skażenia. Najdziwniejsze jednak miało dopiero nadejść w ciągu pierwszych 2 godzin po jego przyjęciu do szpitala. 3 osoby z personelu zostały hospitalizowane z objawami silnych reakcji psychicznych.
Jedna pielęgniarka miała atak paniki, krzyczała, że to nie jest on, że jego twarz się zmieniła, że nie powinniśmy tam wchodzić. Została wyprowadzona przez sanitariuszy, z trudem uspokojona i objęta ścisłą obserwacją psychiatryczną. Dyrekcja szpitala odmówiła komentarza, a rzecznik prasowy zniknął ze sceny publicznej. Kilka dni później, bez słowa wyjaśnienia, następnie zaczęły pojawiać się przecieki. Jeden z nich pochodził od anonimowego technika radiologii, który twierdził, że wykonano tomografię mózgu pacjenta, ale obraz był nieczytelny, jakby całe wnętrze czaszki było przesunięte, a impulsy bioelektryczne zarejestrowane na wykresach EEG przypominały bardziej aktywność osoby w stanie śpiączki pourazowej niż człowieka przytomnego i reagującego na bodźce. Tymczasem z drugiej strony Warszawy na cmentarzu Bródnowskim ekipa porządkowa natknęła się na świeżo przekopany grób, bez nazwiska, bez tabliczki. W środku znajdowała się trumna, identyczna z tą, jaką widziano w transporcie wojskowym w 2008 roku podczas jednego z utajnionych przelotów do Brukseli. Trumna była pusta, ale zawierała metalowy identyfikator z inicjałami DT i datą 15.07.2025, której nikt nie potrafił wyjaśnić. Nawet systemy rejestracji zgonów Ministerstwa Zdrowia nie wykazały niczego pod tym dniem powiązanego z Donaldem Tuskiem. W tym samym czasie w sieci zaczęły krążyć zrzuty ekranu z zamkniętych forów internetowych, gdzie użytkownicy publikowali rzekome nagrania głosu Tuska, które nie brzmiały jak on, słowa były te same, ale intonacja chłodna, sztuczna, jakby wygenerowana algorytmem bez śladu emocji. Jeden z materiałów zawierał fragment przemówienia, którego nigdy nie wygłosił, a który przewidywał wydarzenia polityczne z dokładnością co do dnia, wyprzedzając rzeczywistość. O kilka tygodni eksperci językowi po cichu analizowali nagranie i orzekli, że nie ma śladów montażu, ale fonetyka i artykulacja były sprzeczne z profilem mowy, znanym od dekad jako charakterystyczny dla byłego premiera i przewodniczącego Rady Europejskiej. W tym samym czasie dziennikarze śledczy z Belgii ujawnili, że już 3 tygodnie przed hospitalizacją ktoś z paszportem dyplomatycznym na nazwisko DT podróżował przez Frankfurt, Dubaj i Tel Awiw, nie pozostawiając żadnego cyfrowego śladu, transakcje gotówkowe, nieistniejące kamery milczące, a bagaż rejestrowany jako sprzęt medyczny klasy wojskowej. Dodatkowo były członek jednej z europejskich agencji bezpieczeństwa, który zdecydował się mówić pod warunkiem pełnej anonimowości, potwierdził, że istniał plan Echo T2, który miał być aktywowany tylko w przypadku absolutnej dezintegracji personalnej jednostki państwowej o najwyższym priorytecie.
Dokładna zawartość planu pozostaje tajna, ale wiadomo, że miał on przewidywać możliwość zastąpienia osoby publicznej strukturą zachowującą ciągłość funkcji bez świadomości tożsamości pierwotnej. Niejasne słowa, ale wystarczająco przerażające, by poważnie podważyć oficjalną wersję wydarzeń. Tymczasem Małgorzata Tusk nie pojawiła się publicznie od dnia szpitalnego komunikatu. Jej najbliżsi krewni twierdzą, że nie mają z nią kontaktu. Dom rodzinny w Sopocie został otoczony przez prywatną firmę ochroniarską, która nie dopuszcza nikogo nawet z mediów lokalnych, a jedna z sąsiadek twierdzi, że widziała ją w oknie, ale wyglądała, jakby nie spała od tygodni i bała się własnego odbicia w szybie. Nic nie pasuje, wszystko przeczy logice. Oficjalne wersje się rozpadają, szczegóły się nie zgadzają, cyfry nie mają sensu, a to, co miało być tylko krótką hospitalizacją 68-letniego polityka, zamienia się w pełnowymiarowy thriller, którego zakończenie jeszcze się nie wydarzyło, a którego każda minuta przynosi nowe pęknięcia w obrazie rzeczywistości, jaką znaliśmy. Ale to, co wydarzyło się następnego dnia, przeszło wszelkie wyobrażenia. Szpital im. Banacha został ewakuowany bez ostrzeżenia. Oficjalny powód – awaria systemu wentylacyjnego. Ale świadkowie z oddziałów sąsiednich mówią coś zupełnie innego. O intensywnym zapachu ozonu, o dźwiękach jakby urządzeń wojskowych i metalicznych uderzeń dobiegających z trzeciego piętra. Korytarze nagle opustoszały, a całą część budynku odcięto grubą, izolacyjną ścianą. Wszyscy pacjenci z sąsiadujących sal zostali przeniesieni, niektórzy w stanie ciężkim, pod pretekstem rutynowej dezynfekcji, choć nikt nie widział ekip porządkowych. W tym samym czasie w Brukseli anonimowy pracownik Komisji Europejskiej zgłosił wewnętrzne zakłócenia w systemach zabezpieczeń osobistych, dokładnie tych, które Donald Tusk posiadał jako były przewodniczący Rady. Ktoś logował się na jego konta z fizycznych lokalizacji niemożliwych do osiągnięcia, jednocześnie w Warszawie, Strasburgu i rejonie Arktyki. W odpowiedzi na ten incydent dostęp do akt zawierających poufne informacje z jego kadencji został zablokowany przez specjalny protokół czarnej skrzynki, używany tylko w przypadkach najwyższego zagrożenia integralności danych państwowych. Co jednak jeszcze bardziej niepokojące, z jego domu w Sopocie zniknęły wszystkie zdjęcia rodzinne. Każda ramka na półkach, album, nawet te ukryte w prywatnych szufladach, puste, jakby ktoś chciał wymazać każdy fizyczny dowód jego przeszłości. Jego wnuk, który przez lata publikował wspólne zdjęcia z dziadkiem, nagle usunął cały swój profil społecznościowy i opuścił szkołę bez słowa.
Nauczycielka języka polskiego twierdziła, że chłopiec był przerażony, że nie poznawał ludzi i Sejm mówił o głosie, który kazał mu milczeć. W międzyczasie redakcje kilku niezależnych gazet otrzymały tajemnicze przesyłki. Stare, zniszczone koperty bez nadawcy, w środku kartki z zakreślonymi na czerwono fragmentami rękopisu. Nie były podpisane, ale pismo sugerowało autora będącego pod silnym wpływem leków psychotropowych. Pojawiały się w nich sformułowania takie jak odbicie, pusty kontener i jego oczy patrzyły, ale nie widziały. W jednym z listów znajdował się fragment raportu lekarskiego z 2023 roku, niepublikowanego z nieznanej placówki medycznej w Alpach Szwajcarskich. Nazwisko pacjenta zostało zamazane, ale wiek, wzrost i historia chorób idealnie pasowały do Donalda Tuska. Data wpisu: 6 miesięcy przed jego hospitalizacją. Jeden z lekarzy, który rzekomo uczestniczył w jego pierwszym badaniu po przyjęciu, zniknął w niewyjaśnionych okolicznościach tydzień później. Jego ciało znaleziono w Jeziorze Zegrzyńskim, pozbawione dokumentów, bez jakichkolwiek oznak urazu, ale z dziwnym, wypalonym znakiem w kształcie trójkąta na wewnętrznej stronie nadgarstka. Takiego samego, jaki zauważono przypadkowo na skanie nadgarstka pacjenta oznaczonego jako TD z tej samej nocy. Wszystko to zaczęło tworzyć obraz, który nie pasował do niczego znanego wcześniej. Jakby Donald Tusk, którego znała opinia publiczna, zniknął o wiele wcześniej, a to, co trafiało do mediów, polityki i dokumentów, było tylko jego cieniem, zaprogramowanym sobowtórem lub czymś jeszcze bardziej niepokojącym. Czymś, co rozumie reguły świata, ale ich nie czuje. Coś, co patrzy przez ludzkie oczy, ale nie mruga. I właśnie w tym momencie, kiedy napięcie sięgało zenitu, z serwera kancelarii premiera wyciekł krótki plik audio. Trwał dokładnie 14 sekund. Głos był zniekształcony, ale znajomy. Mówił tylko jedno zdanie. Wróciłem, ale nie sam. Plik zniknął po kilku godzinach. Kopie, które próbowano zapisać, były puste. A więc cisza, która zapadła po wycieku nagrania, była cięższa niż jakikolwiek komunikat rządowy, bardziej wymowna niż protesty czy konferencje. W ciągu jednej nocy zniknęło kilka osób związanych z dochodzeniem. Technik archiwum cyfrowego z kancelarii, dwoje młodych dziennikarzy, którzy analizowali dane geolokalizacyjne z urządzeń premiera oraz prywatny detektyw, który miał dostęp do dokumentacji medycznej z 2021 roku. Ich mieszkania zostały przeszukane, ale nie przez policję. Sąsiedzi widzieli nieoznakowane pojazdy, ludzi w ciemnych kurtkach, A całość trwała nie więcej niż 20 minut, jakby ktoś wiedział dokładnie, po co przyszedł. W sieci zaczęły pojawiać się dziwne, krótkie nagrania. Filmy nakręcone telefonem, jakby przez przypadek, pokazujące fragmenty rozmów na ulicy, z pozoru zwyczajnych, ale kiedy je spowolniono i przefiltrowano, w tle słychać było szepty, powtarzające jedno imię. Nie Tusk, nie Donald, ale coś nieludzkiego, imię, którego nie da się wypowiedzieć bez uczucia chłodu na karku. I nagle wszystko nabrało nowego znaczenia. Jego twarz, ta dobrze znana z tysięcy wywiadów, konferencji, debat, zaczęła wyglądać inaczej, niby taka sama, ale jednak nie. Ludzie zaczęli zestawiać zdjęcia z różnych lat, różnice w symetrii ucha, zmiana linii szczęki, odbicie źrenic pod światłem, które u żywego człowieka nigdy nie jest tak martwe. Eksperci mówili o naturalnym starzeniu się, ale nikt nie starzeje się wstecz. I wtedy, po prawie miesiącu ciszy, pojawił się. W studiu telewizyjnym, w programie na żywo. Uśmiechnięty, spokojny, pełen energii, ale prowadząca rozmowę kobieta, dziennikarka z wieloletnim doświadczeniem, po nagraniu złożyła wypowiedzenie. W krótkiej wiadomości opublikowanej anonimowo napisała, że czegoś takiego nie czuła nigdy wcześniej, że jego obecność była jak próżnia, czarna dziura pochłaniająca emocje, myśli, wspomnienia. I że kiedy patrzył na mnie, miałam wrażenie, że patrzy przez mnie, jakby szukał wewnątrz czegoś, czego tam nie było. Ludzie, którzy oglądali ten program, zaczęli skarżyć się na migreny, bezsenność, uczucie bycia obserwowanym. Ktoś nagrał transmisję i opublikował w ciemnej części internetu klatka po klatce. W jednej z nich, zaledwie przez 1,30 sekundy, ekran migotał, a twarz Tuska przybierała nienaturalnie rozciągnięty kształt, jakby jego skóra była tylko maską. Od tego momentu rzeczywistość zaczęła się rozszczelniać. Na nagraniach sejmowych jego głos brzmi coraz mniej ludzko. Metaliczny rezonans, brak intonacji. Na spotkaniach nie podaje ręki, nigdy nie pije wody. Zawsze patrzy w jedno miejsce, jakby coś tam widział. Coś, czego nikt inny nie dostrzega. Wreszcie w połowie sierpnia jego żona, Małgorzata, została odnaleziona w starym domu w górach. Sama, wychudzona, z zeszytem w ręku. Na jego stronach setki rysunków tego samego oka. Z podpisami: on nie śpi, on czuwa, on nie jest sam.
Kiedy próbowano ją przesłuchać, zaczęła krzyczeć. Nie z bólu, nie ze strachu, ale jakby coś w niej pękło. Krzyk trwał dłużej, niż to możliwe fizjologicznie. W tym momencie już nic nie było pewne. Kim on był? Co się z nim stało? Czy ten, który chodzi teraz po korytarzach władzy, to jeszcze człowiek? Czy tylko doskonale odwzorowana fasada, za którą ukrywa się coś, co nigdy nie powinno się przebudzić? A więc nadszedł koniec, choć nikt nie potrafił powiedzieć, kiedy dokładnie się zaczął. Nie było jednej chwili, jednego zdarzenia, które wyznaczyłoby granicę między ta przedtem a potem. To wszystko rozlało się powoli jak plama atramentu na starym papierze historii, którą ktoś próbował przepisać od nowa. Ale nie starczyło mu ludzkich słów. Kilka tygodni po ostatnim wystąpieniu Donalda Tuska w telewizji, jego obecność zaczęła słabnąć. Nie było nowych spotkań, żadnych zdjęć, żadnych nagrań, tylko cisza. Nie ta zwyczajna, informacyjna, ale taka, która przypominała milczenie po wypadku, zanim dotrze do nas, co się wydarzyło. Ludzie zaczęli zapominać, dosłownie. Imiona, daty, twarze, wszystko zacierało się w ich wspomnieniach. Archiwa cyfrowe traciły dostęp, linki przestawały działać. Dokumenty znikały z dysków. Niektórzy jeszcze próbowali walczyć, dziennikarze, śledczy, historycy, ale wszyscy kończyli tak samo. Cicho, niewidzialnie. Jedna kobieta, która napisała książkę o sprawie, została znaleziona martwa we własnym mieszkaniu, siedząca przy biurku z długopisem w ręku i jednym zdaniem niedokończonym na kartce: to nie on, to coś, co... I dalej już tylko pustka. W Sopocie willa Tusków została wystawiona na sprzedaż. Nikt nie chciał jej kupić. Ludzie mówili, że nocą z okien widać niebieskie światło, a w ogrodzie słychać kroki. Pojedyncze, równe, jakby ktoś chodził w kółko, bez celu, bez końca. W ostatnim zapisie kamer miejskich Donald Tusk był widziany, jak samotnie wchodzi na molo w Gdyni. Nie patrzył w stronę morza, nie rozglądał się, sztywny, powolny krok. Na końcu pomostu zatrzymał się. Kamera zanotowała zakłócenie obrazu. Kiedy sygnał powrócił po 3 sekundach, molo było puste. Pozostała tylko cisza. I kilka kartek z dziennika Małgorzaty, które ktoś kiedyś odnajdzie na dnie szuflady. Strony zapisane jednym zdaniem, powtarzanym na nowo jak modlitwa, jak zaklęcie, jak ostrzeżenie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że ta historia w jakiś sposób poruszyła cię głębiej niż zwykła opowieść.
Może to był tylko moment, może jedno zdanie, jeden obraz, który nie dawał spokoju. Może to była cisza między słowami albo uczucie, że coś tu nie pasuje. Coś zostało przemilczane, coś zostało pokazane zbyt gładko, zbyt doskonale, jakby ktoś próbował ukryć szew między rzeczywistością a kłamstwem. Jeśli miałeś choć przez chwilę wrażenie, że to, co czytasz, to nie tylko opowieść, ale ostrzeżenie, albo ślad, albo kod, który musisz odszyfrować, to jesteś dokładnie w tym miejscu, w którym powinieneś być. Ten kanał nie jest zwykłym miejscem. Nie znajdziesz tu powierzchownych relacji ani prostych historii. Tutaj schodzimy głębiej, warstwa po warstwie, wchodzimy tam, gdzie inni zawracają, gdzie oficjalne wersje przestają się kleić, a daty zaczynają gryźć się z faktami, gdzie obraz pęka. A spod niego wychodzi coś, co od początku było obok, ale niewidoczne. Opowiadamy historie, które nie mieszczą się w wiadomościach, historie, których nikt nie chce dotknąć z obawy, że prawda może być bardziej niewygodna niż fikcja. Jeśli czujesz, że coś się zmienia, że świat wokół zaczyna pękać, a pewne nazwiska, twarze, wydarzenia układają się w dziwny schemat, który nikt nie chce potwierdzić, to właśnie dla ciebie tworzony jest ten kanał. Zasubskrybuj nie tylko, żeby być na bieżąco, ale żeby nie zgubić się w chaosie informacyjnym, który coraz częściej nie służy do informowania, tylko do ukrywania. Wciśnij dzwoneczek. Nie po to, żeby coś cię obudziło, ale po to, żebyś nie zasnął głęboko w iluzji, że wszystko jest takie, jak być powinno, zostań z nami. Bo to, co widziałeś do tej pory, to zaledwie początek, pierwsze pęknięcie na powierzchni opowieści, która ma o wiele więcej rozdziałów, więcej tajemnic, więcej powiązań, niż można sobie wyobrazić. Donald Tusk był tylko jednym ogniwem w łańcuchu, który ciągnie się przez lata, przez granice, przez pokolenia i być może także przez rzeczywistości, o których nie chcemy mówić głośno. Jeśli jesteś gotów patrzeć dalej, słuchać uważniej i czuć to, czego nie da się opisać słowami, ten kanał jest twoim miejscem. Tutaj prawda nie zawsze będzie wygodna, ale będzie prawdziwa, a jeśli dotarłeś tu przez przypadek, to wiedz, że przypadki nie istnieją, być może to historia znalazła ciebie nieodwrotnie. Jeśli ta historia dotknęła cię głębiej, niż myślałeś, jeśli po jej zakończeniu czujesz tylko ciszę, ale niepokojącą ciszę, jeśli coś w tobie mówi, że to nie był przypadek, że trafiłeś tu właśnie teraz, to zostań, nie milcz, nie zapomnij, nie pozwól, by to, co miało zniknąć, zniknęło naprawdę. Bo to nie jest koniec, to jest wezwanie.